No, ogólnie dzisiaj gramy w Cheese Escape. Mamy tutaj serek. Ja tutaj też mam odrodzeniowy serek. I sobie będziemy grać. No cóż, Hearty z nami nie ma. Szkoda, bo chciałam tam z nią zagrać. To jest najkochańsza osóbka, która umie w to tak grać, że jakby się wykrzyczała, to by nie było słychać mnie, a i tak mówię głośno według mnie. U mnie to słychać, że ja mówię głośno, nie wiem jak u was. Ale według mnie ja już jestem głośno, a nie byłoby mnie słychać, jakby ona się wykrzyczała i byście nie wiedzieli, że ja coś w ogóle mówię. To tak samo jest u mnie. Ja się też tak umiem wykrzyczeć jak coś. Więc spadam. Idziemy oczywiście do zielonych drzwiczek. Tego etapu i na początku klucz, potem ser, bo inaczej was przeteleportuję bez klucza. Skakuję i do bezpiecznej strefy. Jest tam ktoś? Nie! Cheese. Cheese tam jest. Szur. Szur tam jest. Jezu, tam był serek. Tam był serek. No nie. Tam był serek. To jest. Gdzieś tutaj powinny być czerwone drzwi. Tu są zielone. Szur. Szurek. O, mam ten serek. Dobra. Znowu jesteśmy przy tym. Ale no właśnie o tym mówiłam, że boję się, że jak się cofnę, to szur będzie. No nie, szurek. Szurek. Uj. Raz tak zeskoczyłam, a pode mną był dosłownie szur. Czy tylko mi się wydaje, że on tu jest?
Dobra, nie wiem, gdzie to może być. Gdzie są te czerwone drzwi? Ale chcę zabrać share. Szur i share. Jak się masz? Dobrze się mam. Świetnie się mam. Ostatnio dałam nową historyjkę. Mam się świetnie. Może to wstawię jutro albo dzisiaj. Jak to nagrywam w sensie. Nie wiem, zależy jak zmontuję. Dobra, daję, po prostu lecimy z koksem. M, M, M. Ej, a tutaj może? Nie, szurek? Jest! Dobra. Teraz wracamy do zielonego conu. No nie. Szurek? Nie ma szurka. Taka jedna dziewczyna do mnie dołączyła. Jest. Dobra. I jesteśmy tutaj, mamy taki fajny pokoik, wezmę to picie. A tutaj jest obby. To musimy przejść. Tam jest serek. Wtedy można wyjść. O nie, o nie, o nie, o nie. Ogólnie nie lubię tego obby na tym etapie. O nie, o nie. Mówiłam, będę to teraz przechodziła 500 razy. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie. Hashtag przechodzimy OBB numer 3. Jest. Czemu mi nic dzisiaj nie wychodzi? Jest.
Aha. Speedrunning zrobiłam. Muszę po prostu być mądra. Właśnie jak teraz. Dobra, jestem tutaj. Hi, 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 hi. Tylko muszę zebrać jeszcze więcej serów. Ui. Nie. Nie, jestem prawie na końcowym etapie. Nie mówcie mi, że szur mnie goni. Jest. Szurek mnie nie dogonił. Nagle mi wyjdzie tak na twarz. O Jezu, przestraszyłam się. Jest! U, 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 u. It's me. Hi. It's common body, it's me. It's me. Hi. Coś tam, coś tam, it's me. Muszę znaleźć te sery, inaczej nie przejdę tej gry. A ogólnie to ten filmik i tak będzie za krótki, jak ja przejdę tą grę w 20 minut. Bo będę musiała go jeszcze zmontować i będzie krótszy. No nie, e. Ja mówiąca przejdę grę w dwa. O! Aha, czyli mam jeszcze jednak te rzeczy. Ja mówiąca przejdę grę w 20 minut. Tymczasem ja które nie mogę znaleźć jednego sera. Są tu. Nie, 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 nie. Ale my nie potrzebujemy bitwy. Szurku mój. Szurku. Ty spokojnie bądź, szurku. Ja lubię szurki, ale nie takie o. Takie niemiłe szurki to nie. Potrzebuję dwa szery. I tutaj wtedy mogę. Nie. Tutaj wtedy nie przejdę, tylko tam indziej chyba, nie? Chyba, że tutaj. Nie wiem. Ale z tego już mam szer. Szereg. I chowamy się w zielonym etapie. No. Nie chciał mi się klucz kliknąć. Tylko z serem losowy labirynt. Dobra, lecimy z tym Slay Queenowym. Czemu ten gość szedł w miejscu? XD.
Ne? Tutaj chyba się wychodzi. To jest ostatni ser. Aha, to potrzebuję jeszcze jeden ser. No elo, szury. No tutaj zabrałam. Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Idę odblokować niebieski etap. Tylko gdzie to było? Aha, tutaj chyba. Dobra, ja to przechodzę dzisiaj, kochani moi wszyscy, piękne szurki moje. Mam na was mówić szurki czy muszki? Nie wiem. Mamy kluczyk. A tutaj jest ten ser. Dobra. I teraz Slay Queen jest. Przechodzimy to. Tutaj. To w takim razie tutaj gdzieś na ścianie to będzie. Nie! Szurku, proszę nie rób mi tego, o. No nie, Szurek. Teraz jeszcze raz muszę to robić. No Szurku, a było już tak dobrze. No Szurku, nie atakuj mnie. Szurku, ale ja ci wiesz, że ucieknę. Tutaj, o, uciekam ci, Szurku, bajo. Ej. No, Szurku, przestań. Przestań mnie trollować, Szuru. Dobra. Weslam, weslam. Dobra. Zaraz stąd wyjdziemy. Dobra, teraz. No. No nie. Nie udało mi się jeszcze raz. No i pupa.
No kurde, no. Chciałam, żeby mi choć raz wysło. Żeby szybciej tu przyjść, musimy przejść tutaj przez to z czerwonym kluczem. Zapamiętajmy to. Okej, okej, okej. Spokojnie, szuru. Szuru, spokojnie. Szurek. Szurku, bądź spokojny. Dobra. Tak, tam jest zielony klucz. To o, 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 nie, e, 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 e. Lingangu, ligu, ligu, lingua, cha, lingangu, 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 ligu, ligu, lingua, cha, lingangu, lingangu. A, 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 a. A, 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 a. Jesteśmy. Nadchodzimy do tego pięknego miejsca. No ej. Start. Start and stop. Ej, tutaj, no tak. Czerwony klucz. Szukamy czerwonego klucza, żeby szybciej przejść. Drzwi są otwarte. Slay Queen. Tam, gdzie był licznik serów. Przejdziemy to, kochani. Ła, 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 ła. Jest. To będzie jumpscare, uważajcie. Jumpscare, to jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To będzie jumpscare. Tu będzie szurek. I będzie jumpscare. No, był jumpscare. I tak właśnie kończy się ta gra. I to właśnie o to chodzi, że mamy opuścić grę, przeszliśmy i mamy przejść do nowego chapteru. Dobra, kochani, to by było na tyle w tym filmiku. Przeszliśmy pierwszy chapter gry Szura. Piszcie, czy chcecie drugi chapter gry Szurka.